Dobra, dzisiaj arkusz kalkulacyjny. Biorę pod uwagę 3 dni. 10 luty, 5 marzec i 21 marzec. Dlatego, że wykresy były ładne i miałem skąd wziąć dane. Natomiast 21 marzec jeszcze nie nadszedł, bo dopiero dzisiaj jest 6. No ale kąty słońca i tak dalej będą takie same w tym roku jak w poprzednim. A dane mam z 29 marca, więc też jest tylko kilka dni różnicy, bo w tamtym roku to był fajny dzień w tych okolicach. I pewnie było chłodno, koło zera czy coś. Więc tak. Tutaj mam 10 luty. Moc zmierzona, moc oczekiwana, współczynnik mocy, czyli mierzona w porównaniu do spodziewanej. Współczynnik kątów maksymalnie jest 1, minimalnie jest 0. Tak. On się bierze stąd, że biorąc pod uwagę kąt poziomy słońca w porównaniu do południa jest 65 stopni, powiedzmy o tej porze, o 11:45 tego dnia jest słońce w szczycie. Natomiast podnosi się słońce w azymucie do 25 stopni. A moja instalacja ma 28, więc tutaj jest 5 stopni różnicy, stąd się bierze, a stąd się bierze 3, bo 25 minus 28 i to jest wartość absolutna. Potem te kąty, powiedzmy 5, powiedzmy, że 30 stopni, robi się z tego 60, dlatego że to jest 30 stopni dzielone przez 90 i to, co wyszło, jest zabrane od jedynki. Więc jest współczynnik poziomy, pionowy, całkowity współczynnik, czyli kąt natarcia słońca na panele jest wynikiem mnożenia poziomego i pionowego. No i on sobie wychodzi jakiś tam.
Później mam to, co nie mierzyłem, ale co się spodziewam. Przy instalacji ustawionej do południa pod kątem pionowym 62 stopnie, czyli poprawka jest 28. Co by było, gdybym miał, ale moc spodziewana jest liczona stąd, a współczynnik jest liczony mocy spodziewanej to jest dzielone przez to. I tak samo tutaj to jest dzielone przez to. Wychodzi jak wychodzi. Wnioski same sobie wywnioskujcie. Bo albo będzie wykres strzelisty, albo bardziej płaski. Natomiast przy strzelistości on będzie bardziej wklęsły też. No i to ma wpływ na generalnie odbiór mocy oraz produkcję. Bo produkcja <clears throat> może się różnić, ale to zobaczymy. Jeszcze pokażemy. Teraz tak. 21 marzec to jeszcze, tak jak mówiłem, wykres, dane są z tamtego roku. Kąty, wszystko jest pobrane z internetu, o której godzinie jaki kąt będzie. No i na przykład 21 marca słońce jest w szczycie o 11:40 i ma wtedy 40 stopni. Więc wyliczone jest wszystko tak jak wcześniej. Natomiast to jest wykres podobny nieco do tego, jaka była produkcja naprawdę, ten niebieski, a czerwony jest spodziewany. No tu jest wyżej, dlatego że było zimno, a dane do mocy spodziewanej nie biorą temperatury pod uwagę. No i tak, ten wykres jest do tych danych. Co widać, jakie różnice. Tu jest bardziej szczupło, coraz bardziej szczupło w porównaniu do tego wykresu, a ten pierwszy szczytował przy 5 kilo, drugi tam powiedzmy 5,5, a trzeci 6. Przechodzimy do 5 marca. Tutaj mamy moje pomiary, trochę w innej kolumnie, ale w tej sekcji przy 5 stopniach i 28.
Bo taka jest instalacja. Tu jest jej moc. No i tutaj jest porównanie 5 odchyłów w poziomie i bardziej pionowo. Tutaj bardziej płasko i wchodzimy do 45 stopni. No i porównując, powiedzmy, nie robiłem poprawki takiej, żeby te wykresy zaczynały się od zera, <clears throat> ale to tak, przy 20, no inaczej, przy 70 stopniach <clears throat> jest szeroko i grubo, ale nisko, tak? Potem jest 28 stopni <clears throat> i to jest powiedzmy moje 100%. Zaraz powiem, do czego to jest istotne. 56,5 stopnia i taka wychodzi poprawka. Ma <clears throat> szczyt wyższy, ale jest bardziej szczupło. A tutaj jest szczupło i jest nisko, dlatego że ten kąt jest niestosowny, 45 stopni do 5 marca, tam w kwietniu 45 stopni i tak dalej, będzie już fajnie. Nie polecam takiego kąta na zimę. No i tutaj mamy jeszcze <clears throat> tamte moce spodziewane, przeniesione. <clears throat> Natomiast na początek na wschód i zachód słońca dałem po 50 tylko wat, żeby tak schodził pod zero. Że te wykresy były bardziej naturalne, tak paraboliczne, a nie zaczynające się z kosmosu, czyli gdzieś tam 750, czyli gdzieś tu. I każdy z nich <clears throat> jest tu opisany, ma swój kolor. Wnioski weźmiecie sami, wnioskujecie, ale <clears throat> 100% jest przy 62 stopnie, bo takie zmierzyłem. Czyli 62 stopnie od gruntu. Potem kolejno jest 59% dla tego kąta. Dla 70 stopni jest, czyli prawie pionowo, bo 20 stopni od pionu odchodzi tylko. Jest, i to jest ta poprawka tam 20, są te dane na górze. No tu. Jest blisko tej setki, natomiast spodziewana wartość tu są 85% dla 40, kąta 45 stopni.
Dlatego, że on jest nieodpowiedni dla tego dnia, bo słońce jest jeszcze za nisko. 45 stopni jest tutaj, a o 11:45 słońce w zenicie, ale ma tylko 35,5 stopnia azymutu. Więc czasem lepiej, jak jest grubo na dole, ale tutaj nie szczytuje za dużo, w porównaniu do powiedzmy wyższego szczytu, ale węższych boczków, bo liczy się tutaj powierzchnia pod krzywą i to jest produkcja, chyba że zależy Wam na wcześniejszym przyroście mocy, wtedy robi się bardziej pionowe panele, stawia. I jakie jeszcze wnioski? No sami popatrzcie. Natomiast tutaj mam jeszcze komentarze, żeby taką wartość nie brać za bardzo pod uwagę, bo jest o ileś tam rzędów wielkości inna niż pozostałe. To chyba wszystko. Narka.